Cześć, witajcie. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony nowościom od Apple oraz zaktualizuję nieco wiadomości z poprzedniego odcinka. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Z nowości wprowadzonych przez Apple w tym tygodniu jest niewiele, lecz zacznę od systemu macOS. Apple wprowadziło kolejną, trzecią już wersję systemu macOS Catalina, skupiającą się na poprawkach błędów z poprzedniej wersji. Wersja ta jest dostępna jedynie dla deweloperów. Kolejną z aktualizacji jest aktualizacja beta dotycząca systemu iOS oraz iPadOS. Trzecia wersja jest wersją dla deweloperów oraz jednocześnie dla publicznych beta testerów. Wprowadza ona niewiele zmian w stosunku do poprzedniej wersji, lecz posiada jedną zmianę wartą uwagi. Jest to zmiana w szybkości włączenia aparatu z pozycji zablokowanego ekranu. Aktualizacja ta skupia się przede wszystkim na ogólnej poprawie wydajności oraz drobnych błędów, które były widoczne w drugiej wersji. Kolejnym aspektem są nowe wideo od Apple, które pojawiły się na platformie YouTube. Jednym z nich jest wideo, a właściwie klip piosenkarki Seleny Gomez, który w całości został nakręcony iPhone'em 11 Pro. Jak dla mnie jakość obrazu jest naprawdę imponująca i widać, że Apple przyłożyło bardzo dużą uwagę, projektując potrójny aparat w tegorocznych modelach iPhone'ów 11 Pro oraz 11 Pro Max. Drugie wideo dotyczy prywatności na naszym iPhone'ie. Apple w swoim materiale przedstawia prywatność iPhone'a w dość prosty i zrozumiały sposób. Można zauważyć, że ostatnimi czasy gigant z Cupertino przywiązuje dość dużą wagę pod względem zwiększania zabezpieczeń, a co za tym idzie zwiększenie prywatności na naszym iPhone'ie. Link do obydwu materiałów zostawiam Wam w opisie pod filmem. Przejdźmy teraz do zaktualizowania nowości z ostatniego materiału, który, wspomnę, dotyczył plotek związanych z słuchawkami AirPods, iPhone'em SE drugiej generacji oraz MacBookiem Pro. Zacznę od słuchawek AirPods. Prawdopodobieństwo wypuszczenia nowych słuchawek jest niemal stuprocentowe. Słuchawki pojawiłyby się pod nazwą AirPods Pro. Posiadałyby redukcję szumów oraz otoczenia. W sieci parę dni temu pojawił się projekt, gdzie przedstawione zostało etui w bardzo dokładnej rozdzielczości, przedstawiające rzekomo rzeczywistego case'a, który miałby pojawić się dla słuchawek AirPods Pro. Zdjęcie z całym opisem zostało zgłoszone jako fałszywe. Być może powodem jest to, że ukazuje ono rzeczywiście prawdziwą bryłę etui słuchawek. Słuchawki miałyby się pojawić jeszcze tego roku. Jak będzie? Miejmy nadzieję, że niebawem się o tym przekonamy i Apple zaprezentuje nowy model słuchawek jeszcze w tym roku. Kolejnymi nowymi informacjami są informacje dotyczące iPhone'a SE 2. W sieci pojawiła się informacja, że firma LG Podobno rozmawia z Apple o dostarczeniu wyświetlaczy LCD dla następcy iPhone'a SE. Według źródeł branżowych, cytując koreańską stronę internetową, z raportu której wynika, że budżetowy iPhone SE 2 ma zostać wydany na początku 2020 roku. Wprowadzenie wyświetlacza LCD do urządzenia nie byłoby zaskoczeniem, biorąc pod uwagę koszty w poprzednich raportach twierdzących, że iPhone SE 2 będzie miał 4,7-calowy wyświetlacz, taki jak w modelu iPhone'a 8. Z pewnością ta informacja dotycząca przekątnej ekranu rozczarowała niektórych fanów oryginalnego iPhone'a SE, który posiadał mniejszy 4-calowy wyświetlacz, który nadawał się idealnie do obsługi jedną ręką. Urządzenie to, jak jego poprzednicy z serii 11, ma pojawić się bez funkcji 3D Touch. Przypuszczeń analityka Kuo również nie mogło tutaj zabraknąć. A mianowicie przypuszcza on, że urządzenie ma kosztować $399, czyli będzie to koszt mniej więcej w granicy 1500 a 2300 zł. Co do nowego MacBooka Pro nie pojawiło się więcej teorii oraz przypuszczeń i nadal twierdzi się, że zostanie on wydany pod koniec tego roku bądź na początku 2020. Co do specyfikacji MacBooka mogę dodać też, że będzie posiadał węższe ramki i umieszczony zostałby ekran 16-calowy o przekątnej 3072 na 1920 pikseli. Klawiatura również uległaby zmianie, ponadto zyskałaby nową nazwę, którą Apple prawdopodobnie nazwie nożycową. Czy 16-calowy MacBook Pro okaże się rewolucją? Przekonamy się o tym już niebawem. Ostatnią informacją, o jakiej chciałem wspomnieć, jest informacja, która dotyczy przyszłościowego wprowadzenia funkcji LTPO w wyświetlaczu w iPhone'ach, która znalazła już zastosowanie w Apple Watchu serii 4 oraz 5. Czym jest LTPO? LTPO, w skrócie mówiąc, jest technologią płyty montażowej, z której Apple obecnie korzysta. Oczywiście wprowadzenie takiej płyty przyczyniłoby się do dłuższej żywotności baterii w iPhone'ach. Takie rozwiązanie byłoby naprawdę rewelacyjne oraz mile widziane. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przedstawione informacje Wam się podobały. Dziękuję za wszystkie komentarze umieszczone w poprzednich filmach oraz za wszelkie nowe subskrypcje. Zostawcie komentarz oraz łapkę w górę, nie zapominając o subskrypcji kanału. Dziękuję Wam za dotrwanie do końca odcinka. Trzymajcie się, cześć!